Omówię wyznaczenie wzoru ogólnego, wyznaczenie różnicy ciągu w przypadku ciągu arytmetycznego, mając dwa wyrazy. Na przykład tutaj mamy A4 jest 8, A10 jest 6. Mamy wyznaczyć różnicę i wzór ogólny, a do tego jeszcze obliczyć A50. No i teraz najprostszym sposobem jest chyba rozrysowanie ciągu arytmetycznego. Mamy czwarty wyraz, więc możemy zrobić, może ja rozrysuję jeszcze kratki. Pierwszy wyraz nie mamy, drugi wyraz nie mamy, trzeci nie mamy, czwarty jest 8, piątego nie mamy, szóstego nie mamy, siódmego nie mamy, ósmego nie mamy, dziewiątego nie mamy i dziesiąty jest 6. Można dorysować sobie strzałeczki. Każda strzałka oznacza różnicę ciągu, tak? No i teraz tak, jeśli od 6 odejmiemy 8, zawsze od tego ostatniego odejmujemy wcześniejszy. Jeśli od 6 odejmiemy 8, wychodzi nam minus 2. Teraz zauważmy, mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6. 6 takich różnic, tak? Czyli te minus 2 różnice między szóstką a ósemką musimy sprawiedliwie podzielić na te 6 strzałek. Czyli minus 2 podzielić na 6. No co niektórzy pewnie podzielą na kalkulatorze, ale to jest bardzo ładny ułamek zwykły. Minus 2 szóste, czyli inaczej minus 1 trzecia. Więc każda strzałka to jest minus 1 trzecia. Możemy sobie uzupełnić te puste pola, tak? No bo to różnicę już mamy, to jest inaczej R, tak? To jest R, czyli różnicę mamy. Do wzoru ogólnego, wzór ogólny ciągu, czyli mamy AN równa się A1 dodać n minus 1 razy R. I to jest wzór ogólny, powiedzmy, na wzór, tak? Czyli tutaj musimy za A1 wstawić liczbę i za R musimy wstawić liczbę, tak? To nie jest tylko przepisanie wzoru z tablic matematycznych. Więc co niektórzy na pewno policzą sobie w pamięci pierwszy wyraz, tak? A jeśli nie, no to uzupełniamy sobie te puste pola. No skoro mamy minus 1 trzecia różnica, czyli jeśli tu jest 8, tu mamy 7 i 2 trzecie, tak? Czyli widać, że w prawą stronę odejmujemy, no to w lewą stronę, jeśli będziemy się cofać, to musimy robić coś przeciwnego, czyli przed ósemką na pewno musi być 8 i 1 trzecia, tak? Czyli tu będzie plus 1 trzecia. Prędzej musi być 8 i 2 trzecie, czyli prędzej jeszcze musi być dziewiątka. Więc A1 to jest 9. Czyli wzór ogólny. AN to jest 9 dodać n minus 1 razy minus 1 trzecia. Mamy wzór ogólny.
A co z ostatnią częścią polecenia? Obliczyć A50. No, 50 kratek na upartego można rozrysować, powodzenia. Ale jeśli mamy wzór ogólny, no to piszemy A50 równa się 9 dodać to n i to n oznacza to samo, tak? Oznacza numer wyrazu, czyli 50. Mamy 50 odjąć 1 razy minus 1 trzecia. Czyli mamy 9 dodać 49 razy minus 1 trzecia. I to się równa 9. No i teraz jak pomnożymy 49 razy minus 1 trzecia, bo pierwszeństwo ma mnożenie, tu można sobie przez 1, czyli mamy minus, bo plus razy minus, 49 trzecich, tak? Jak ktoś chce, wyłącza z tego całość, odejmuje od dziewiątki. Jak ktoś nie chce, woli sobie dodawać, odejmować tylko ułamki, tu przez 1, sprowadzamy do wspólnego mianownika. Mamy 27 trzecich minus 49 trzecich i to się równa, czyli wynik na minusie, wspólny mianownik zostaje, mamy 22 trzecie. Taki to jest A50.